Bartłomiej Lis, witam Państwa po krótkiej przerwie. Tor Poznań dla niektórych to wręcz serce polskich sportów motorowych i wyjątkowe miejsce na mapie kraju. Dla innych jednak, zwłaszcza mieszkańców okolicznych osiedli, to źródło dużego hałasu. Czy możliwy jest kompromis między pasją a komfortem życia? I czy Tor Poznań faktycznie jest za głośny? O tym porozmawiamy z naszymi dzisiejszymi gośćmi Otwartej Anteny. A są nimi prezes zarządu Automobilklubu Wielkopolski Bartosz Bieliński. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Tadeusz Zimny ze Stowarzyszenia Przyjaciół Przeźmierowa i Baranowa. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Oraz Izabela Dutkowiak, zastępczyni dyrektora Wydziału Klimatu i Środowiska Urzędu Miasta Poznania. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To program Otwarta Antena, dlatego liczymy na Państwa udział w naszej dyskusji. Telefon do naszego studia to 61 221 22 22. Czekamy także na Państwa komentarze pod transmisjami tego programu na platformach YouTube oraz TikTok. Od pana prezesa zacznę. Tor Poznań to wizytówka polskiego motorsportu. Dlaczego z perspektywy Automobilklubu Wielkopolski to jest aż tak ważne miejsce?
Bo to jest jedyny obiekt tego typu w kraju, który powstał w 1977 roku i gdzie tutaj swoje pierwsze kroki stawiał jeden z naszych najlepszych kierowców, Robert Kubica. I tu zresztą w ogóle rodzą się wszelkie motoryzacyjne i pasje, i talenty. I to jest jedyny, tak jak mówiłem, obiekt, który posiada stosowne homologacje. Homologacje międzynarodowe Federacji Samochodowej, Federacji Motocyklowej, Federacji Kartingowej. Ale też pamiętajmy, że to nie jest tylko obiekt, który służy uprawianiu sportów motorowych, ale to jest też obiekt, który służy też innym konkurencjom, innym dyscyplinom, takim jak na przykład kolarstwo. Bo chciałem powiedzieć, że też na tym obiekcie odbywają się i wtorki kolarskie, i czwartki kolarskie, Mistrzostwa Polski Amatorów w kolarstwie, wrotkarze, biegacze, duatlon i też walor taki szkoleniowy. Na torze szkolą się oprócz zwykłych kierowców, którzy mogą przyjść doskonalić swoje umiejętności jazdy, doskonalą się też wszystkie służby, czy to policja, straż, Krajowa Administracja Skarbowa, czy jest to taki obiekt, jakby powiedzieć, multi, czyli łączymy i sporty motorowe, ale też edukację, poprawę bezpieczeństwa, jak też inne dyscypliny.
Panie Tadeuszu, mieszkańcy Przeźmierowa czy też Baranowa protestują przeciwko hałasowi od lat. Czy w ostatnim czasie ta sytuacja się pogarsza?
Myślę, że ta sytuacja nie ulega jakiejś zdecydowanej zmianie.
Sytuacja była w latach 15 lat temu, 20 lat temu, kiedy jeszcze prezes Werle żył i kierował Automobilklubem. Był jakiś kompromis osiągnięty z mieszkańcami. Myślę, że wtedy Automobilklub lepiej pilnował użytkowników toru. Dzisiaj mamy taką sytuację, jaką mamy. Mieszkańcy nie oczekują niczego wielkiego, nie chcą nic tutaj. Jedynie w imieniu mieszkańców my jako stowarzyszenie prosimy jedynie o to, aby były przestrzegane normy prawa. I to jest prosta rzecz. Pan redaktor bardzo dobrze powiedział, że jest tutaj pewien dylemat między pasją a komfortem życia. Tu jest dylemat między pasją a przepisami prawa. Między pasją a porządkiem prawnym. Między pasją a konstytucją. Tak prawdę mówiąc, możemy tak użyć takich górnolotnych słów. Ponieważ ktoś ustalił kiedyś normę hałasu na 50 decybeli, <clears throat> te normy zostały ustalone w celu ochrony zdrowia mieszkańców. Bo tak to jest, że gdzieś ludzie, którzy się znają na akustyce, na wpływie hałasu na zdrowie, określili, że 50 decybeli to jest ta norma, która gdzieś tam powyżej tej normy następuje negatywne oddziaływanie na zdrowie mieszkańców i odbiorców tego hałasu. I my po prostu chcielibyśmy, żeby ta norma była przestrzegana. Nie oczekujemy niczego wielkiego. No, myślę, że żyjemy w takim w kraju i na co dzień przestrzegamy przepisów kodeksu drogowego, przestrzegamy innych przepisów, więc tutaj oczekiwalibyśmy, żeby te przepisy również były przestrzegane. Ja chciałem powiedzieć, że tu mówimy o prawie, o paragrafach, o 50 decybelach i innych normach. Natomiast powinniśmy przejść też, wczuć się w rolę mieszkańców. Ja jako stowarzyszenie, my bardzo popieramy tutaj działalność Automobilklubu, chciałem powiedzieć. Nie jesteśmy za zamknięciem toru. On może pełnić wiele wspaniałych funkcji, o których pan prezes tutaj powiedział. No ale niestety wydaje mi się, że tutaj gdzieś prawo jest tym, czego powinniśmy pilnować i czego powinniśmy się trzymać. Ja bym o to po prostu zaapelował, bo nic wielkiego nie chcemy. Tu jeszcze powiem tak, panie prezesie, kiedy są te jakieś zawody hałaśliwe, czy hałaśliwe treningi, czy też tor jest użytkowany przez bliżej nieokreślone grupy, to ja zapraszam wtedy tutaj do tych mieszkańców, którzy mieszkają bezpośrednio toru w Przeźmierowie, czy też na Ławicy, bo to nie jest problem tylko Przeźmierowa Baranowa, to jest również problem mieszkańców Ławicy. Ja zapraszam na taras do ogrodu. Myślę, że tutaj znajdą się mieszkańcy, którzy pana ugoszczą, żeby pan się mógł wczuć ich sytuację, kiedy jest tak potężny hałas, to jest po prostu huk. I myślę, że państwo tutaj powinni zrobić coś z tym, żeby nie dopuszczać tutaj takich pojazdów, które, czy też w taki sposób organizować te imprezy, jak to kiedyś było, że ten hałas był mniej uciążliwy.
O te normy prawne chciałem zapytać, jak Urząd Miasta ocenia tę sytuację? Czy ten hałas faktycznie je przekracza?
My tak naprawdę we wrześniu 2005 roku, a później w kwietniu 2009 roku zmieniliśmy dla Automobilklubu decyzję o dopuszczalnym poziomie hałasu i tak jak przedmówca tutaj mówi, na podstawie rozporządzenia ministra ochrony środowiska normy akustyczne są w tym rozporządzeniu określone. I tak się kształtuje właśnie ta norma, że od strony Przeźmierowa, od ulicy Magazynowej i Krańcowej, gdzie mamy tereny zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej, to w dzień ten dopuszczalny poziom hałasu wynosi 50 decybeli, natomiast w porze nocnej 40 decybeli. Natomiast my mamy dwa punkty pomiarowe, właśnie od strony Przeźmierowa i drugi od strony Bukowskiej, od terenu Poznania, gdzie tutaj ze względu na te tereny mieszkaniowo-usługowe i ogródki działkowe jako tereny rekreacyjne, mamy ten poziom dopuszczalny określony w decyzji o dopuszczalnym poziomie hałasu na wysokości 55 decybeli w porze dziennej i 45 decybeli w porze nocnej. I WIOŚ, który kontroluje przestrzeganie przez właściciela Toru Poznań spełnienie tych norm, od strony Poznania, od strony Bukowskiej nie stwierdza przekroczeń hałasu. Natomiast od strony Przeźmierowa jeszcze te przekroczenia są notowane. Wielkie, niewielkie, w granicach 1 decybela w jednym punkcie pomiarowym, w drugim punkcie pomiarowym około 5 decybeli. I tak naprawdę WIOŚ, widząc te przekroczenia, i to nie jest ważne, o ile te decybele są przekroczone, tak naprawdę wydał dla Automobilklubu harmonogram naprawczy, a później tak naprawdę ten harmonogram naprawczy, który jest przez Automobilklub cały czas wdrażany, gdzie jest budowa ekranów akustycznych zarówno od strony Przeźmierowa, jak też jest wydana decyzja o pozwoleniu na budowę przez Wydział Urbanistyki dla dwóch ekranów akustycznych od strony Bukowskiej, jest cały czas wdrażany. Jednak tu jest sytuacja taka, że jest od 2023 roku WIOŚ wydał decyzję o wstrzymaniu działalności Toru Poznań. Automobilklub od tej decyzji się odwołał. Jest rozpatrywane to odwołanie przez Główny Inspektorat Ochrony Środowiska i tak naprawdę czekamy na rozstrzygnięcie, co się będzie działo.
Mamy pierwszy telefon do naszego studia. Jest z nami pan Zenon. <clears throat> Prosimy.
Dobry wieczór. Ja mam takie pytanie dla Państwa, którzy protestują, że jest zbyt głośno przy Torze Poznań, przy lotnisku Ławica. A co było pierwsze? Czy lotnisko Ławica, czy Państwa domy?
Trochę później powstał Tor Poznań. Tor powstał po to, żeby tam się samochody ścigały. To wasze domy zaczęły się zbliżać do lotniska, do Toru Poznań, bo były tanie tereny. A teraz, że tam macie adwokatów i ludzi w sądach, to wy skarżycie lotnisko i Tor Poznań, <clears throat> żeby wam dawali odszkodowania. To jest niebywałe. To wszystko.
Tak, bardzo dziękuję, pan Zenon, tak?
Proszę.
Bardzo dziękuję panu Zenonowi za to pytanie, ponieważ myślę, że jest okazja, żeby z kilkoma mitami się tutaj rozprawić. Pierwsza sprawa, sprawa lotniska. Proszę państwa, w dokumentach strategicznych miasta Poznania, dokumentach strategicznych województwa z końca lat 90., z 98 roku, w strategii rozwoju województwa wielkopolskiego zostało jednoznacznie określone wtedy, że lotnisko na Ławicy będzie funkcjonowało do 2015 roku. Do 2015 roku. Jest to określona data na 44 stronie tej strategii. W planie ogólnym rozwoju miasta Poznania z pierwszej połowy lat 90. bardzo jednoznacznie wskazano, że w przypadku znacznego wzrostu ruchu lotniczego lotnisko zostanie przeniesione, wskazano, że na Krzesiny zostanie przeniesione. Mówimy o to o 93, 94 roku. Mówimy o dokumencie przyjętym przez Radę Miasta Poznania, tak? Czyli nie mówimy tu o jakiejś deklaracji o tym, że gdzieś tam komuś się na jakimś spotkaniu coś wymsknęło i po prostu coś obiecał. Nie, to były bardzo twarde zapisy. Chciałem powiedzieć, że ten teren Przeźmierowa tutaj, jeżeli mówimy o tym terenie, to w latach 98-7 trwało 98-97 trwało postępowanie w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu, dla tak zwanego osiedla Ptasiego, gdzie, proszę Państwa, lotnisko nie zgłosiło żadnych sprzeciwów tutaj wobec tego planu. Tam ustalono zabudowę jednorodzinną mieszkaniową i z dokumentów, które wtedy wpłynęły, nie było żadnego sprzeciwu. Dlaczego nie było tego sprzeciwu? Bo zgodnie z zamierzeniami i zamiarami władz <clears throat> miasta Poznania, władz wojewódzkich, to lotnisko powinno zostać przeniesione w inne miejsce, w tym przypadku na Krzesiny. Ja chciałem powiedzieć, że tutaj jakby są oczywiście różne głosy w tej sprawie, że to niekoniecznie miasto tutaj miało jakiś tutaj zły wpływ na te decyzje, ale to ośrodki decyzyjne innych miast w Polsce mogły tutaj działać w ten sposób, żeby ta strategia przeniesienia tego lotniska na Krzesiny nie została zrealizowana, bo proszę na chwilę zamknąć oczy i wyobrazić sobie taką sytuację, że do lotniska na Krzesiny, do torów kolejowych są 2 kilometry, A do autostrady są też 2 kilometry. Więc proszę zobaczyć, jaką przewagę konkurencyjną zyskałby Poznań, aglomeracja i województwo, gdyby te pierwotne plany się nie ziściły. Te plany się nie ziściły. Ja tu powiem panu Zenonowi tak. Ja osiedliłem się oczywiście w Przeźmierowie, mam wspaniałych sąsiadów, ale chciałem powiedzieć, że jestem w pewnym sensie ofiarą pewnej swojej wiedzy, bo kiedyś pracowałem dla miasta Poznania <clears throat> i jakby znałem plan ogólny, kiedy inwestowałem, kiedy budowałem dom w Przeźmierowie, więc nie przewidywałem w ogóle, że tutaj powstanie lotnisko. No i to jest jakaś odpowiedź na to, czy mieszkańcy słusznie domagają się odszkodowań, czy nie. Ja chciałem powiedzieć, że wielu mieszkańców Przeźmierowa nie ma, panie Zenonie, odszkodowań, bo nie są objęci strefą. A przecież są to mieszkańcy, którzy zainwestowali pieniądze swojego życia w oparciu, tak jak na przykład mieszkańcy osiedla Ptasiego, w oparciu o deklaracje, tak, twarde deklaracje, dokumenty, no i działanie lotniska. Naszym zdaniem jest tutaj przyczyną tej sytuacji oczywiście są zaniechania i zaniedbania władz lotniska, które dzisiaj próbują to przerzucić na mieszkańców, że to mieszkańcy tutaj za coś odpowiadają. Jeżeli tak.
Panie Tadeuszu, jeszcze wrócimy do tego, bo jest z nami kolejny słuchacz. Jest z nami pan Tomasz. Prosimy.
Dobry wieczór. Ja już bym nie chciał zadawać pytania i mówić, kto był pierwszy, czy mieszkańcy, czy tor, czy lotnisko, ale mam jedno takie pytanie, które mnie tutaj zaintrygowało. Niech ktoś wyjaśni, dlaczego 5 decybeli pomiędzy dwoma ulicami w Przeźmierowie, a resztą miasta Poznania lub resztą ulic w Przeźmierowie. Bo rozumiem z wypowiedzi pani, że tylko na tych dwóch ulicach jest dopuszczalna norma hałasu 50, natomiast cała reszta jest 55 w dzień. Z tego, co pani też powiedziała, tor jako tor generuje przekroczenia w granicach 1 do 5 decybeli. Czyli jeżeli na tych dwóch ulicach mamy określone 50 decybeli dla Automobilklubu i dla jego użytkowników, to jeżeli ktoś by przywrócił to do normy 55 decybeli, rozumiem, że ten hałas by był przekraczany o 1 decybel. Czy ja to dobrze zrozumiałem, czy być może gdzieś coś mi umknęło?
Proszę.
Bardzo dziękuję za to pytanie. To w takim razie jeszcze doprecyzuję. Rozporządzenie ministra ochrony środowiska określa w tabeli dopuszczalne poziomy hałasu dla poszczególnych terenów podlegających ochronie akustycznej. I tak naprawdę ta definicja czy określenie tych terenów podlegających ochronie akustycznej jest definiowana na podstawie albo obowiązującego miejscowego planu zagospodarowania, albo też faktycznego zagospodarowania terenu o przeważającej funkcji. I tak naprawdę od strony właśnie Przeźmierowa jest zdefiniowane na podstawie faktycznego zagospodarowania terenu, ponieważ nie obowiązuje tam miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, jest określona typowo <clears throat> zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna. A tutaj rozporządzenie ministra ochrony środowiska określa ten dopuszczalny poziom hałasu na 50 decybeli w porze dziennej i 40 decybeli w porze nocnej. Natomiast patrząc na pozostałe tereny, jak się kształtują od strony Poznania, gdzie mamy tereny zabudowy mieszkaniowej z dopuszczeniem usług, jak również tereny rekreacyjne w postaci ogrodów działkowych, to tutaj porównując to z tą tabelą o dopuszczalnych poziomach hałasu, mamy określony poziom decybeli w porze dziennej 55 i w porze nocnej 45. I dlatego na podstawie tego rozporządzenia i określenia stanu faktycznego zagospodarowania lub przeznaczenia w miejscowym planie wydajemy decyzję o dopuszczalnym poziomie hałasu. I dlatego jest taka różnica tych decybeli. I to, co nasz widz tutaj podkreśla, że jeżeli by była zmiana przeznaczenia i tak naprawdę od strony Przeźmierowa byłaby zmiana kategorii zagospodarowania terenu na zabudowę mieszkaniową jednorodzinną z dopuszczeniem usług, wtedy te decybele poszłyby o te 5 do góry, zarówno w porze dziennej, jak też w porze nocnej. Tor Poznań nie pracuje w porze nocnej, czyli byśmy mówili o 55 decybelach w porze dnia. Natomiast nie ma miejscowego planu. Określamy to na podstawie decyzji wójta Tarnowa Podgórnego, który jako gospodarz swojego terenu określił nam do tej decyzji o dopuszczalnym poziomie hałasu właśnie to przeznaczenie faktyczne i określił je jako zabudowę mieszkaniową jednorodzinną, czyli te decybele idą automatycznie w dół do 50 w porze dziennej i 40 w porze nocnej.
Mamy kolejnego widza na naszej linii, tym razem jest to pan Jerzy. Słuchamy.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witamy.
Ja już nie chcę mówić o tych przepisach, planach, decybelach. Jedno jest pewne. No, pan siedzący obok prezesa i pani, no uważam, że to jest bzdura. Nie wiem, o czym pan mówi, o jakichś planach z 90 któregoś roku. Pan by chciał, żeby wstrzymać rozwój miasta, przenieść lotnisko, które do Krzesin, a następnie nawet teraz to próbować zrobić, no jest to totalny absurd. Krzesiny to jest lotnisko wojskowe, generacja hałasu jest tam niesamowita. Zresztą jest to lotnisko prawie już natowskie. To jest absurdalne. Poznań musi być lotnisko. Lotnisko to jest piękne miejsce i to lotnisko ma być i będzie.
Jeśli chodzi o Tor Poznań, ja pamiętam, wtedy byłem małolatem, jak się ten tor budował, często mieszkałem przy Bułgarskiej, szły rowerami, jeździli sobie i patrzyli, co tam się buduje. No tor faktycznie on się na początku inaczej nazywał. Ale pamiętam doskonale, gdzie były pierwsze budynki Przeźmierowa. Pamiętam, jak wyglądało Baranowo. Doskonale pamiętam, co to było Edwardowo, Ławica. To się jechało parę kilometrów, była wieś Ławica. Jechało się ileś kilometrów, była wieś Edwardowo i tak po kolei, po kolei się dojeżdżało do Przeźmierowa. Pierwsze budynki, kiedy tor powstawał, były za kościołem. Jeżeli Państwo znacie Przeźmierowo, wiecie, gdzie jest kościół, to wiecie, jaka to jest duża odległość. Jest takie zdjęcie, które krąży na Facebooku, jak tor jest w trakcie budowy i dosłownie tam nawet nie ma drzew, to jest step, to jest pole. Tam nic nie ma, tylko nitka toru. Nie ma mowy w odległości kilometra, żeby były jakieś budynki i tak dalej. Dlatego wracam dalej do tego, co było mówione. Nie trzeba było budować domów pod lotniskiem i pod torem. I teraz taka druga kwestia. Na ulicy Bukowskiej, jak się jedzie od strony centrum, po lewej stronie powstaje drugie osiedle domków. Jest to jakby przy końcu lotniska, a zaczynającym się torze wyścigowym. Tam ludzie mieszkają. Jedno osiedle powstaje, teraz deweloper buduje drugie osiedle. Czekam tylko i patrzę, jak to się buduje. A za rok, za dwa tam też powstanie jakiś dziwny komitet i będą walczyli i z torem, i z lotniskiem. Bo to budowa się kończy, za chwilę oni zamieszkają i tak dalej, i tak dalej. To przecież to jest absurdalne. Tor jest jedyny w Polsce o takiej homologacji, tor wyścigowy. I tu nie ma żadnej w ogóle dyskusji. To jest chluba dla całej Polski, a zwłaszcza dla nas, dla Poznania, że mamy tak fantastyczny obiekt, gdzie się mogą odbywać wyścigi. Inne miasta nam tego zazdroszczą. I ja tylko się wiem, po co ta dyskusja jest o jakiejś głośności. No, to jest absurdalne. Nie trzeba budować tych domów. Ja rozumiem Państwa, trudno się stamtąd wyprowadzić, ale robicie to wszyscy w Przeźmierowie z pełną odpowiedzialnością. Na co, że stwierdzili, że się lotnisko zamknie, tor się zlikwiduje, jedyny w Polsce. No totalna bzdura. Dziękuję, ja mam to wszystko już. Do widzenia.
Dziękuję. Za chwilę pozwolę się odnieść. Też nie chciałbym, żebyśmy dzisiaj rozmawiali o lotnisku na Krzesinach, jednak zostali przy torze Poznań.
Nie.
Chciałbym pana prezesa włączyć do dyskusji o tych limitach. W jednym z wywiadów z członkiem Automobilklubu Wielkopolski można przeczytać, że jesteście przez te limity najcichszym torem w Europie. Czy one są państwa zdaniem przesadzone?
Tak, jesteśmy rzeczywiście najcichszym torem w Europie, bo mamy tak wyśrubowane normy i tutaj się nie zgodzę z panem, że nie dbamy, nie przestrzegamy i nie eliminujemy tych najgłośniejszych.
Automobilklub założył od strony Przeźmierowa na własny koszt ekrany dźwiękochłonne. Skuteczność tego ekranowania, zresztą potwierdzona też przez Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, wyniósł prawie 5 decybeli. To jest bardzo dużo. Te normy, które pani dyrektor mówiła na tych dwóch ulicach, rzeczywiście są dla nas troszeczkę krzywdzące. Bo jeżeli te najbliższe ulice, Rzemieślnicza, Rynkowa, mają normę 55, a dwie ulice, Magazynowa i Krańcowa, gdzie tam nie jest tylko zabudowa mieszkaniowa, bo to jest zabudowa mieszana. Tam są hurtownie, jest Intercars, jest hurtownia materiałów budowlanych między innymi i tam jest 50 decybeli. Przepraszam bardzo, ale nawet samochody jadące po ulicy Rzemieślniczej, po ulicy Bukowskiej mogą generować hałas większy niż 50 decybeli. Ja czasami sprawdzam urządzenie, które jest założone przez Urząd Gminy w Tarnowie na ulicy Magazynowej i w momencie, kiedy Tor Poznań nie funkcjonuje, albo to są długie weekendy, albo po godzinie 18, tam na tym wskaźniku jest ponad 50 decybeli, 52, 53 i to jest też dla nas dziwne. Ale też nie chcemy tutaj żyć w konflikcie z mieszkańcami, bo chcemy żyć w zgodzie, bo ten obiekt jest dla nas wszystkich i dla mieszkańców nie tylko Poznania czy innych tych, ale też Przeźmierowa, co może też świadczyć o tym, że 1 czerwca zorganizowaliśmy wspólnie z panią sołtys wsi Przeźmierowo Dzień Dziecka, który przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania, bo naprawdę tych dzieciaków było bardzo dużo. Rozmawiałem też z mieszkańcami, którzy byli bardzo zadowoleni, że mogą tu przyjść, mogą pokazać dzieciom tor, mogą pokazać samochody i to jest ta wartość dodana. I my też robimy wszystko, żeby być jak najcichszym torem. Oprócz tych ekranów, o których wspomniałem, zakupiliśmy najnowsze urządzenie, które jest zamontowane w samym środku toru, które też nam pokazuje, które samochody, które motocykle są najgłośniejsze, które my od razu eliminujemy. Ściągamy, dostają od nas czarną flagę, ściągamy je do boksów i mówimy koniec jazdy, albo zmienisz tłumik, albo naprawisz ten tłumik, bo inaczej nie będziesz jeździł. Oni sobie zdają z tego sprawę. Przykład ostatniego weekendu, gdzie gościliśmy Puchar Porsche. Oni już z góry mieli zapowiedziane, proszę założyć tłumiki, powiedzmy uliczne. Nie sportowe, tylko uliczne. Wszędzie, tak jak pan redaktor mówił, na torach europejskich normy, jeżeli chodzi o samochody sportowe, oscylują w granicach od 102 do 106 decybeli. Przy badaniu, przy 3,5 tysiąca obrotów silnika, tam jest cała procedura badania głośności, takie normy mogą te samochody wydobywać z siebie. U nas to jest norma uliczna, 96 decybeli. Niestety robimy też wszystko, żeby te samochody zmieniać. Gro samochodów jeżdżących w Mistrzostwach Polski posiada tłumiki, które skierowane są do środka toru. Bo wiadomo, że jeżeli do środka toru są kierowane, to ten dźwięk się tłumi w samym środku, więc Takie wrażenie, że na zewnątrz jest głośno, nie. To zapraszam też mieszkańców do środka i zobaczą, że ten rzeczywiście hałas w środku toru jest duży, ale tylko po to, żeby on był w środku, a nie na zewnątrz. Największym problemem są motocykle, które niestety tłumiki mają tak skonstruowane, że idzie wydech do tyłu. Wjeżdżając na prostą startową, idzie ten cały dźwięk za motocyklem, ale też już pracujemy i prawdopodobnie w przyszłym roku uda nam się wprowadzić do tych motocykli sportowych specjalny tłumik, specjalne właśnie urządzenie, które będzie tłumiło dźwięk z motocykla. Więc cały czas działamy, cały czas robimy, żeby nie naprzykrzać się mieszkańcom,
No to dziękuję bardzo.
żeby też żyć z nimi w zgodzie, bo nie o to chodzi, żeby się konfliktować. Mamy, tak jak widz wspomniał, mamy jedyny ten tor w Polsce homologowany, z którego korzystają nie tylko motosport, ale też inni. I my powinniśmy być z tego dumni. I powinniśmy razem, wspólnie z mieszkańcami robić wszystko, żeby i mieszkańcy byli zadowoleni, i też wszyscy, którzy uprawiają motosport, a jest ich naprawdę dużo, bo w ciągu roku przez tor przewija się około 10 tysięcy ludzi.
No właśnie, a propos mieszkańców, mamy kolejny telefon. Tym razem jest z nami pan Tadeusz, prosimy.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Pamiętam dni, kiedy byłem działaczem Automobilklubu i walczyliśmy o ten tor, żeby powstał w ogóle. I pamiętam, tak jak ten poprzedni pan się wypowiadał, że to były puste pola i dzisiaj ludzie powinni zdawać sobie sprawę, że najpierw był tor, później oni się pobudowali tam. I ta chwila niedogodności, kiedy są zawody, nie jest aż tak uciążliwa, tym bardziej, że ja niedaleko również mieszkam i słyszę, jak są zawody. I jak to się mówi, nie można ograniczać sportu tylko przez niezadowolenie ludzi. Także moim zdaniem to wszystko idzie pogodzić, a niestety zawody nie są codziennie, także raz kiedyś jak są zawody, to można to przecierpieć. Dziękuję.
No właśnie, czy możliwy jest na przykład kompromis polegający na ściśle określonych godzinach pracy toru?
Ja powiem tak, no jest to ciekawa tutaj propozycja. Myślę, że do omówienia. Nie umiem dzisiaj powiedzieć, bo wypowiadam się w imieniu członków stowarzyszenia. Musielibyśmy to przedyskutować z mieszkańcami. Chciałem powiedzieć, że tutaj przyjmuję bardzo dobrze słowa pana prezesa. W tym roku od niektórych mieszkańców ja mam sygnały, że się poprawiło troszeczkę. Także tu dziękuję.
Mnie to bardzo cieszy.
I to, co pan prezes tutaj mówi, że tutaj robią państwo takie wysiłki, to przypomina mi te dawne jakby też działania toru, więc myślę, że jakiś kompromis jest do osiągnięcia. Natomiast oczywiście wracając do wypowiedzi pana wcześniejszego, ja jeszcze raz powiem, tu jest dylemat między pasją a komfortem życia mieszkańców, przepisami prawa. Jeżeli mówimy o tym, kto był pierwszy, jeżeli to jest taka ważna sprawa, żebyśmy teraz to rozstrzygnęli, to może zostawmy to na następną debatę, bo rzeczywiście no, w odbiorze społecznym wydaje się tutaj państwu, że państwo byli pierwsi. Nie. Jeszcze raz, powinniśmy się opierać na prawdzie i na faktach. Ta zabudowa tam w Przeźmierowie, w tamtym terenie, to były lata 70. To po pierwsze. Ja mam tam znajomych, którzy bezpośrednio niedaleko toru mieszkają, pierwsze zabudowania i tutaj ten znajomy powie panu, że on z dziadkiem chodził na grzyby tam na tory, jeszcze jak toru nie było w ogóle. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, proszę pana, tor powstał jako tor doświadczalny fabryki samochodów rolniczych Polmo. I to był tor, proszę pana, dla samochodów, czyli takie było przeznaczenie tego toru. I on tam był lokalizowany. W związku z tym on wtedy nie miał żadnych, wie pan, żadnymi przepisami nie był jakby określony. Jakbyśmy dalej poszli tutaj, bo tak państwo mówią, że ten tor kto był pierwszy, kto był drugi. No proszę państwa, tor, tak prawdę mówiąc, nie ma pozwolenia na budowę. On jest samowolą, to musimy sobie tutaj zdać sprawę z tego. To jest po prostu samowola. To jest obiekt, który powstał w wyniku działania działaczy wtedy, które tak troszeczkę nieprawnie działali w tamtych latach. Pan prezes pewnie tego nie pamięta. Myślę też, że starsi działacze też może nie pamiętają albo nie są tak skorzy, żeby tą prawdę przekazywać. My kiedy...
Ale jeżeli mogę panu przerwać, dzięki temu mamy taki jedyny obiekt w kraju.
Tak? Tak.
Panowie, i na tym będziemy musieli niestety zakończyć, bo czas już nam się skończył. O przyszłości Toru Poznań rozmawialiśmy w naszym dzisiejszym programie Otwarta Antena. Gośćmi byli prezes zarządu Automobilklubu Wielkopolski Bartosz Bieliński. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Tadeusz Zimny ze Stowarzyszenia Przyjaciół Przeźmierowa i Baranowa. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Oraz Izabela Dutkowiak, zastępczyni dyrektora Wydziału Klimatu i Środowiska Urzędu Miasta Poznania. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
A Państwa zachęcam do pozostania z nami już o 20:00 główne wydanie Pulsu Dnia.